Hej, siemanko, z tej strony xArvuzek. Nie. Ja jestem xArvuzek, może tak będziemy zaczynać. Siema, ja jestem xArvuzek, a dzisiaj sobie gramy w Raj Driftu. Stawcie lajka i subika, a my... No. Zaczynamy grać. Oczywiście ym, ja to nie grałem. No dobrze, troszkę grałem, sami byście zobaczyli. Ale normalnie to nie grałem, więc możemy zaczynać. Chodzimy w ten. No jeszcze taki spokojnie. Nie jestem najlepszy w driftach, ale po prostu to jest odcinek taki je akso, je a, jak to się mówi, jak to się wypowiada? Ten, jakby to powiedzieć. Jeaksujący, jealikstujący, je realistycznący. Dobra, co tam? Zamykamy. Spełnimy autko. Aha, dobra. Um. A. Ja mam tutaj takie jedno autko, ale to nic nie przeszkodzi. Tak mam nadzieję. Halo. Aha, mamy Rosania. Rosania. Rosa. Nie mamy pieniążków. osiem ka. A, do tych najbogatszych nawet nie jestem blisko. Dobra. No to teraz. Jest moja Nissan. Zobaczmy, jak będzie się grało wam. Tak na chwilę wyłączę głos. Się nie mikrofon, tylko głos normalnie i zobaczymy, jak to będzie grało się chwilę. Ale to chwileczkę. Zobaczycie, jak to jest bez głosu autka. Było przyjemnie? Jak tak było? Bo ja nie lubię. Dobra, gramy. Znaczy, i tak za głośno nie jest. I jeszcze nie jestem najlepszy w tą gierkę. Napiszcie w komentarzu hashtag drift, żeby przyciągnąć publiczność, żebyśmy mieli więcej wyświetleń, bo ostatnio dostaliśmy mały upadek, bym powiedział. O kurde. I napiszcie, czy jesteście, jeżeli w taką grę graliście, napiszcie, czy jesteście dobrzy.
Dobrze, tu oczywiście mam dzisiaj zamiar trochę zarobić pieniążków na nowe jakieś autko. Ale kiedyś jak to grałem, jak byłem bardzo mały, to wszystkie auta były darmowe, to było najlepsze. Teraz te zmiany. Haha, dobra. Tak mnie pociągło. Tak. Kurde. A dzisiaj jakie mam zamiar kupić auto? Sprzeda- mogę sprzedać auto za dwadzieścia jeden tysięcy, a kupię auto za... Kupię, gdzie to jest autko. Dzisiaj kupimy to B M W M trzy. Dzisiaj kupimy B M W trójkę. Więc jest co oglądać. Będziemy mieć najlepsze auto. I napiszcie też w komentarzu, co wolicie. B M W, czy jakieś Audi, czy Mercedes. Czy jakieś ile auto. Ja wybieram B M W lub y, Super. To to super. O kurde, ja sobie tak, wiecie, jeżdżę, jeżdżę w lewo, w prawo, a zapomniałem, że tu trzeba coś takiego. No właśnie, coś takiego nie wychodzi mi. Dobra. O kurde. Czekajcie. Dym będzie czerwony, będzie to oznaczało, że jest bardzo zły. <laughs> Nie, ja bym dał tu inny. Ja wiem jaki. Ogień będzie taki. Taki będzie ogień, a dym będzie bardzo ciemny, taki czerwony. Taki... A co zrobię na czarny? Bo leci normalnie biały. Nawet tego dymu nie, nie widać praktycznie. Jak się wy, jakby tak kręci ciągle, to jest co patrzeć. Ale... O, a tu bardziej wygląda jak fioletowy, ale dobra. Chyba jedziemy na lewo.
<laughs> To na wózku. Jestem na wózku, ale robię ruchy. Stawcie lajka, albo was zjem. Wiem, powiem, gdzie mieszkacie. Ta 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 ta. Jestem na wózku, ale robię ruchy. Słuchajcie, a co jeżeli by tak? Wiecie, można wjechać w ścianę, ale co jeżeli by... Bez powodu by się chyba nie wjeżdżało, ale co jeżeli by tak... Uuu. Uuu, ciepanie. Dobra, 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 wykręcisz, wykręcisz, tak. Oj, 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 oj. A, jeszcze zobaczymy w tym odcinku, czy B M W daje do skill. Mm. Czekajcie. Skoro B M W kosztuje trzydzieści pięć tysięcy, trzydzieści pięć tysięcy, moje auto sprzedam za dwadzieścia... Słyszałem trzydzieści koła, czyli czekajcie, trochę zarobię, gdy będzie chwilę dam stopa i będę zarabiał. Ogólnie właśnie tutaj przyszłem, bo uważam, że tutaj będzie najlepiej zarabiać. Przed chwilą co tu właśnie przyszłem i tak chyba jest, że tutaj najlepiej driftować i szczerze powiem wam, na takiej kamerze, jakiej były właśnie teraz, jest najlepiej driftowanie. Tak jest najlepsze driftowanie, szczerze wam powiem. Ale tutaj nie trzeba nawet takie, takie jest teraz najlepsze tutaj. A szczerze tam też może być takie fajne. Bo patrzcie, jak tutaj ładnie jadę do takiej kamerze. Dobra, e, teraz tak. Chcę mieć obliczenia. Jakbym teraz sprzedał to auto za dwadzieścia jeden tysięcy, to bym miał trzydzieści, prawie trzydzieści trzy tysiące. Zobaczmy, jakie ta mapa ma limit. Aha, już tam widzę ten limit, szczerze. No to jedźmy sobie. Look at this. Prawie. Dobra, musimy jeszcze raz. Przez całą mapę muszę driftować. <sighs> Nie udało się, trzeba wracać.
Uuu, niestety. Ale nie, przez to, że nie, nie za daleko doszłem, przez to będzie lepiej, także. Więc lecimy. Uuu, prawie. Dobra, lecimy. A nie nawet zawróciłem tym driftem. To kurde. A, a ja nie skończyłem się driftować. Patrzcie, ja jeszcze nie skończyłem. O, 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 jeszcze nie skończyłem. Nie, nie uznajemy tego. Uuu. Jeszcze troszeczkę. Chyba jest takie fajne. Dobra, dobra, to lecimy sobie, dam stop. Widzowie, okazały się nowe plany. Patrzcie, co tu jest. No. Więc jednak o jeden tysiaka musimy się zmienić. Lara. Widzowie, mamy to. Popatrzcie w prawym górnym rogu. trzydzieści sześć tysięcy. Uhuhu. A wiecie, co możemy zrobić? Zakupiliśmy, ale nic nie znaczy, że nie możemy się zabawić. Wiecie, o co chodzi? Czy wy wiecie, o co chodzi? Jeżeli nie, to odpowiedzcie sobie na pytanie, jak zrobię tak. Dobra, tylko sobie zmienimy to. I zobaczcie, jak on driftuje. Jucie, panie, to jest najpiękniejsze auto. Jucie.
Wiecie? Idziemy sobie na... Już tutaj nie, tylko pójdziemy gdzieś indziej. Dobra, wchodzimy tu. Dobra. Drodzy widzowie, chciałbym wam powiedzieć, że moje autko prezentuje się tak. Zajebiściutkie. Prawda? Tylko zmienimy felgi, bo takie nie są za fajne. To takie, takie... Uuu, teraz mi się bardzo podobają. Znaczy to jest dla mnie, yy, to moja opinia, to nie znaczy, że wasza. Dobra. Czekajcie, jeszcze jedna mnie rzecz ciekawi. Za dwadzieścia pięć tysięcy go mogę sprzedać. Wow. Ale to jest to wszystko, jak to ładnie wygląda. B M W. Hashtag B M W. U, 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 U. Zostawiecie elektrykiem. Ja nie mogę. A pewnie ma wypożyczone. Tylko tak mówię, znając życie, ponieważ on kosztuje dwieście tysięcy, tak, elektryk, niestety. A żeby ktoś to kupił, to bym się popłakał. No bo elektryk, rozumiecie. O kurde, B M W wyleciało. Dobra, wykonaliśmy wszystkie zadania. Jeszcze zostało nam ostatnie zadanie. Czyli obkrążyć cały ten, ale perfekcyjnie. No prawie perfekcyjnie, może się tam coś zdarzyć, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, maksymalnie mogę mieć trzy błędy, przy tym już mam jeden za sobą. Regeneruj się, o. Dwa. Nie może już nic pójść źle. Nie, nie, nie.
Ej, to nie było takie złe. Proszę Państwa. Ostatnie! Choć startuję, to już i tak było. Pamiętacie, że tam startowały. Udało nam się, ale teraz muszę mieć tylko jeden. Odtąd. Pojedziemy. Pod wygraną. Oj, nie jedziemy. Dobra, zapamiętajmy, że zaczynamy odtąd. Okej. Okay. Wjeżdżamy na tą drogę. Dobra, jedziemy. Nie! Uuu. Oczywiście to powiedziałem, że nie mogę tak robić. Dobra, jedziemy. Nie mogę się zatrzymać, te, tylko mogę zwolnić, to jest plus. Dawaj, dawaj! Jest! Dobra. Zaliczmy to, ok? Zaliczmy. Jest! Wow, ale to jest piękne. Ta B M W jest piękne. Ale mam pytanie, jak to ma się zrobić, takie zakręty? Ja mają od razu w lewo. Ciekawi mnie. A dobra, to widzowie, to było tyle na ten odcinek. Zostawcie lajka i subika, jeżeli chcecie takich więcej odcinków. Ja was żegnam, oczywiście w moim autku, tylko czekajcie, czekaj, mam po prawej. Ja was żegnam w moim autku. Mogę wam pokazać kamerkę, jak wyglądam. Czekajcie, nie włączyło się. Halo. Co się automatycznie wyłącza? Dobra, co tam? Zostawcie lajka i subika dla tego pięknego B M W. Jak chcecie takiego kolejny odcinek, to pozbieramy się. No, na co tutaj byśmy pozbierali? Oczywiście nie będę specjalnie grał, dopóki ten. I ja myślę, żebyśmy pozbierali na... Dobrze, nie ja wybieram, wy wybierajcie. Cena za darmo, zobaczcie. Ale my nie bierzemy tego. Odtąd możecie sobie zobaczyć te wszystkie auta. Napiszcie w komentarzu, które nazwę. A jak nie, to wam powiem, które ja bym wybrał.
A dobra, to już nie, tu już nie. A czy tak, tu już tak, tylko do, do sześćdziesięciu koła, czyli dotąd. Tutaj już nie. Albo nie, dobra, do pięćdziesięciu macie koła. Ja bym szczerze, szczerze, to bym wybrał... Uuu, czekajcie, ja bym wybrał... Game Passa nie, oczywiście. Ja bym wybrał szczerze albo tego, albo, albo ten wystawia silnik, ale nie, nie, bo mi się taki... Nie wiem, czy by był dobry do driftowania, choć tak, albo to, kolejne B M W. A ja wam dziękuję za to oglądanie. Ja wam... Czekajcie. Czekajcie. Kurde. Ja wam tak powiem. A to miało być like. Like. I pa. Pa. Pa, pa. Zostawcie lajka, subika. Nała.